Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Słowo miłości na dziś. Ja nazywam się Anna Antoniak i jesteś na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Ja łączę rozwój z duchowością. Dlaczego? Dlatego, że jest to niesamowite, <laughs> jakbym miała powiedzieć jednym zdaniem. Ale tak naprawdę dlatego, że przez lata zgłębiałam, zgłębiałam temat rozwoju bardzo mocno, cały czas go zgłębiam, ale kiedy kilka lat temu bardzo mocno zmieniło się moje życie i dostałam mocno w kość po tyłku, to mm, mówię o tym dlatego, że być może jesteś pierwszy raz, więc dlatego mówię. I w tym momencie, kiedy dostałam właśnie mocno po tyłku, byłam w czarnym dole, to um, ja po prostu nie umiałam z tego wyjść. I te wszystkie szkolenia, książki, cała psychologia, bo ja jestem po psychologii, po coachingu, jakby nie pomagały mi. I mm, pomogły mi, uwaga, nie, nie żeby nie pomogły mi, pomogły mi. I ja jakby wzrosłam, zmieniłam swoje życie, zaczęłam zmieniać, zaczęło się dużo dziać. Wyszłam naprawdę z ciężkiego doła, nazywam, nazywane jest to depresją. Dzisiaj ja uważam, że nie ma depresji, jest to po prostu brak miłości. Więc ja nie miałam wtedy miłości, byłam stłamszona, a miałam ogromny ból i, mm, i zaczęłam z tego wychodzić poprzez właśnie miłość. Stworzyłam dla siebie po prostu takie ćwiczenia, które robiłam każdego dnia i to budowały moje poczucie własnej wartości i wiarę w siebie. I moi drodzy, doprowadziły to mnie do tego, że zaczęłam zgłębiać temat duchowości. Ja zawsze jakby szukałam duchowości. Każdy z nas szuka duchowości mimo wszystko. Dlatego, że to jest, <laughs> to jest w naszym D N A, bo my się składamy z ciała, duszy i uwaga, ducha. I nigdy wcześniej tego nie wiedziałam, dopóki nie, nie zgłębiłam tego tematu. Zawsze uczyli mnie, że mamy tylko ciało i duszę, a, ale mamy też ducha. Halo, mamy też ducha. Duch, ducha dostałeś od Boga, jest to tchnienie życia, bo Bóg jest duchowy, więc dostałeś cząstkę Jego. Mm, możesz sobie sprawdzić to w Biblii, ciało, dusza i duch, co jest napisane i w ilu miejscach jest napisane, że tak jest. Po drugie, ja bardzo mocno to opisałam w książce Dogoń swoje marzenia, przepraszam, nie Dogoń swoje marzenia, tylko Jak uleczyć zranioną duszę.
Opisałam to i przedstawiłam to na podstawie ludzików, jak to jest odbierane. Dusza jest, to są twoje myśli, twoje emocje, to co przeszedłeś, to, to co masz dzisiaj, jak zostałeś ukształtowany, ciało to jest twoja cielesność, czyli świątynia, w której mieszkasz, a duch jest to całkiem coś innego. Nie będę teraz tego jakby opisywać, ale to jest duchowe i Boże. I nigdy ciało i dusza nie będzie współpracować z duchem, <laughs> dlatego że to jest całkiem co innego. I pokazuje, w jaki sposób też w książce my gubimy się na podstawie właśnie duszy i ciała, bo, bo ciało potem też za tym idzie, bo jeżeli zaczynasz pić, jarać i ćpać, to tak samo twoje ciało umiera, twoja świątynia, tym bardziej duch. I, <clears throat> i jest to z jednej strony niesamowite, z drugiej bardzo interesujące i pociągające. Ja na przykład cały czas zgłębiam ten temat i teraz w weekend byłam w szkole i jakby zgłębiałam na temat duchowości, a dlatego, że mnie to interesuje. Dlatego, że książki, które ja przeczytałam i przeczytałam setki książek, niektóre przeczytałam dwa razy, niektóre trzy, i ja wszystko potem znajdowałam w Biblii. <clears throat> I to było, słuchajcie, <clears throat> przepraszam, to było dla mnie odkrycie, bo mówię, Boże, ja mówię, jeden werset tutaj jest napisany, a z tego tworzą książki. E, więc zobaczcie, to skądś musiało to przyjść. Po prostu. Skądś musiało przyjść. Tak samo powiem Wam, że zobaczcie, mm, pompy wody, które są, e, które, że ty masz rurociągi i one przepychają wodę do, do twoich kranów, do, do tego twojego prysznica i do wanny i tak dalej. Zobaczcie, wiecie skąd to jest? To jest na podstawie serca. Dlatego, że serce pompuje krew i rozchodzi się <laughs> do, do twoich żył. Więc wszystko, co jakby my myślimy jako ludzie, że wymyśliliśmy, to wszystko zostało wymyślone i jakby to stworzył Bóg i dał nam to i my jakby realizujemy to Jego dzieło, które On nam dał. I, i to jest właśnie ta duchowość, dlatego że jakby jedni są bardziej rozwinięci w tym temacie, inni mniej, inni są bardziej kreatywni, inni mniej. Niemniej jednak tak się to dzieje. Możesz się ze mną nie zgadzać i, i oczywiście masz do tego prawo, możesz sprawdzić to, możesz poczytać sobie Biblię. I ja wiecie, e, dlaczego to mówię? Dlatego, że ja czytałam Biblię zawsze już od, jakby od młodych lat. Mm, młodych to byłam w podstawówce i, i pamiętam, że sięgałam do tego, miałam zawsze mnóstwo pytań na religii. Um, Ponieważ jakby nie zgadzało się ze mną dużo kwestii. I jakby zaczęłam kwestionować i szukać tego, dlaczego tak jest. Ponadto miałam koleżankę w podstawówce, która była świadkiem Jehowy i ona pokazywała mi w Biblii rzeczy, które są niezgodne z tym, co jakby, co ja znałam. I dlatego ja zaczęłam szukać już jako yy, młoda dziewczyna. I zawsze zadawałam na, na, na religii pytania, a dlaczego tak, a dlaczego tak, a dlaczego tak, a dlaczego tak? I pamiętam, że nie, nie potrafili mi odpowiedzieć, albo mnie bardzo nie lubili, bo przerwałam i zadawałam im pytania. Mm, niemniej jednak, uwaga, ja, ja nie jestem <laughs> ze świadków Jehowych. Szanuję każdego człowieka i każde jakby wyznanie i tak dalej. Ja po prostu wierzę temu, co jest napisane w Biblii, bo to jest od Boga. I uwaga, i poprzez to, że ja właśnie wtedy, jak ja upadłam tak mocno, ja zaczęłam czytać Biblię, to Biblia zaczęła mnie przenikać. Ona napełniała mnie miłością, ponieważ to jest słowo Boga, a Bóg jest miłością i jest napisane, że moje słowo jest ostrzejsze niż miecz obusieczny, przenikający ciało, duszę, ducha, aż do twojego szpiku kości. Czyli do twojego D N A. Rozumiesz? Do D N A. Ono cię zmienia. I ja dzisiaj wiem sama po sobie, jak mnie zmieniło. Jak ja umiem wybaczać, jak ja patrzę na ludzi w inny sposób, jak ja odpuszczam, jak ja błogosławię tych, którzy mnie, mi złorzeczą, albo mnie nienawidzą, albo życzą mi źle. Jak, jak, jaki trzeba mieć wyższy poziom w sercu, żeby życzyć dobrze temu, który tobie źle życzy. Zobaczcie. Już o tym mówiłam, ja często rozmawiam z osobami, jak pracuję na sesjach i, i tłumaczę to właśnie w taki sposób, pokazuję też, jak wielkie to jest odpuszczanie, nie, nie zrzędzenie, nie narzekanie, nie obgadywanie i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo, bardzo y, mocne. Mm, I wiecie, ta duchowość, ludzie poszukują tej duchowości. Ja opisuję tam dużo rzeczy na temat wróżbiarstwa, na temat y, szamanizmu, jakichś takich, wiecie, rzeczy. I, i pamiętam, nawet obserwuję, y, czy obserwowałam osoby, które jakby się tym zajmowały i, mm, i ja nie mam, ja nie, nie, nie widzę, żeby miały jakieś spektakularne życie. Ja nie mówię, że ja mam spektakularne życie, ale yy, bez względu na to, że oni mają nawet tą duchowość w sobie, jakkolwiek to można nazwać, yy, to, uwaga, po śmierci, no niestety, ale oni idą do piekła. Dlatego, że oni nie oddali życia Jezusowi. I to jest napisane w Biblii, że każdy, kto wyzna swoimi ustami, że, że Jezus jest Panem i Zbawicielem, zostanie zbawiony. I to jest z łaski od Boga, a nie z uczynków. Uwaga!
To jest bardzo ważna kwestia, nie z uczynków, czyli nie to, że ty będziesz dobrym człowiekiem, nikomu krzywdy nie robisz, zajmujesz się duchowością, pomagasz ludziom i tak dalej, i tak dalej. Nie, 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 nie. To nawet nie chodzi o to. I to nie chodzi o to, bo tam jest dokładnie napisane, ja też myślałam. I uczą nas też w kościele, uczyli mnie, że jak będziesz dobre uczynki robić, to pójdziesz do nieba, złe, to pójdziesz do piekła. Nie. Możesz mieć tysiąc milionów, sto milionów, tysiąc milionów w ogóle, sto milionów, miliardy i możesz przekazywać to na organizacje charytatywne i w ogóle, ale w sercu masz co innego i nigdy nie wyznałeś, nie uznałeś Jezusa za, za swojego Pana i Zbawiciela. I, i nie ma to znaczenia, że ty pomagasz tysiącom ludzi. Dla Boga nie ma to znaczenia. Rozumiesz? Dlatego, że On patrzy na twoje serce. Czy ty uwierzyłeś, że On dał swoje to, co najcenniejsze, żebyś ty mógł żyć wiecznie? I to, że oni mają tam te ruchy, jakieś tam, nie wiem, medytacyjne, szam, szamanizmy, super fajnie. Są nawet osoby, znam taką, e, która jest znana w Polsce i opowiada o różnych rzeczach i tak dalej. Też opowiada o Bogu, ale jak słuchałam kiedyś filmu jednego, że Bóg jest jak ziemniak, nie, Bóg jest jak ziemniaki, każdy wybiera swojego, to przestałam słuchać, dlatego że no Bóg jest jeden po prostu. Jest napisane, nie będziesz miał innych bogów cudzych przede mną. Nie ma. O, to jest długi temat i, i bardzo jakby kontrowersyjny. Być może już nigdy mnie nie posłuchasz, bo mówię takie rzeczy. Być może dotknie cię to i zaczniesz jakby szukać. I tylko chciałabym, żebyś yy, zaczął, żebyś zaczęła szukać u źródła, czyli w Biblii. W pierwszej księdze, która po prostu jest, jest to Biblia i od której wszystko się zaczyna. I zawsze jak sobie wpisujesz jakąś frazę, na przykład duch, dusza albo ciało, to wpisuj to w Google i wpisuj od razu Biblia, żeby ci wyskoczyło, gdzie to jest w Biblii. Jeżeli właśnie chcesz zobaczyć, czy to jest prawdą, że nie z uczynków zostaliśmy zbawieni, tylko z wiary, to też sobie wpisz, tak? Z, ym, na przykład frazę ym, zbawienie Biblia. I, i zobaczysz wtedy, co ci wyskoczy. Zawsze jakby szukaj źródła. I wiecie, ta duchowość jest niesamowita, dlatego że ona zmienia mnie niesamowicie. Jest niesamowita i zmienia mnie niesamowicie. Tak, niesamowicie mnie zmienia. E, jak dzisiaj patrzę na siebie, jeszcze na to, jak byłam dwa lata temu, trzy, jak ona mnie zmieniła, jak Bóg mnie zmienił, jak wysprzątał z mojego życia rzeczy, które nie były potrzebne, wyrzucił wszystko, oczyścił, ja jestem wolna. I tak naprawdę guzik mnie obchodzi, powiem szczerze, co ty myślisz o mnie i czy się podoba tobie ten podcast, czy nie. Bo ja nie mam na to wpływu. I być może cię to dotknie, być może cię zaboli, bo być może powiesz, że jestem pod nosem, coś tam na mnie powiesz. Może tak być, ale ja to rozumiem i szanuję.
Tylko ja Ci zadam jedno pytanie. Jeżeli czegoś nie wiesz, to uwaga, teraz pytanie jest do Ciebie, czy na pewno tego nie ma? Jeszcze raz, czy jeżeli czegoś nie wiesz, że coś jest, to czy na pewno tego nie ma? Albo jeszcze inaczej powiem Ci, że to, w co dzisiaj wierzysz, to jest to, co, co doświadczyłeś i co przeżyłeś. I tak jesteś ukształtowany, ale to nie znaczy, że czegoś nie ma. Tylko dlatego, że Ty tego nie wiesz, że to jest. Ok? Bo kiedy sięgniesz i zaczniesz szukać i zgłębiać temat, to jednak się okaże, że być może to jest. Ale my jako ludzie, wiesz, jesteśmy jakby przyzwyczajeni do czegoś, wierzymy w coś i nie chcemy otworzyć swoich uszu i swoich oczu na to, że może być coś innego, albo może być coś więcej, albo może być coś inaczej. I to wszystko opisuję w książce Jak uleczyć zranioną duszę. Masz na pewno link tu pod spodem w podcastach albo na YouTubie. Rozszerz sobie wideo i po prostu zerknij, jak nie, to na ludzie sukcesu kropka com. W sklepie znajdziesz książkę, kup, przeczytaj, otworzą Ci się oczy. Mega Ci się otworzą oczy. To jest kontrowersyjne, ale jednocześnie uważam, że piękne. I teraz niedługo będzie druga część, Jak uleczyć zranione serce. A tam będzie dużo kwestii takich odnośnie nas, bo to jest odnośnie świata, a to będzie odnośnie nas i tego, w jaki sposób my możemy stać się lepszym człowiekiem, szczęśliwszym, pełniejszym. To tyle by było ode mnie na dzisiaj. Ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!